Dominiczka, czemu pikujesz duelistów? Mamy trzech duelistów, nie wiem. Sage by się przydała. Bo ty jako ty kobieta się nie nadajesz, kurwa, do grania duelistami.
Zostaw ją, kurwa! Jakiś problem, że to kobieta?
Tak.
Odpier... się od niej!
A kto jest kobietą?
A dobra, sorry.
No właśnie.
Ja ale jaki, jaki plot twist.
Okazało się baba z
Zgłaszam cię, Iso! Masz kobiecy nika, jesteś chłopem!
Dobra, weź zamknij kurwa pi***, szmato jebana.
O! O, jest potencjał. <laughs> Dobra, kurwa. Łyknęli bejta jeszcze w lobby, no to kurwa ognia.
Zgłoszę cię za chwilę zawka! Albo e-mailka zrobimy się skończy.
Jakiś kurwa chory na łapie jesteś, czy o chuj chodzi?
Nie jestem. Mam Aspergera. Dominiczka, pierdolony. To kobietę udaje.
Dominiczka wyjebała z meczu.
Dominiczka nam wysła, zgłoście go.
Przeciwny ty mnie kurwa. Deadlock też troluje, tak mi się wydaje.
<laughs> Enemy Deadlock też odpie... A co ona tam zrobiła?
Ta. No kratkę tej nam próba pierdolona.
<laughs> No i dobrze.
Tak mi się wydawało.
Bardzo dobrze. Idea throwingu rozprzestrzenia się. O, Dominiczka wrócił.
No ten chuj wrócił do Dominiczka. I tak cię zgłosiłem za awka. Także masz bana.
Patrzę, patrzę.
Nie przeklinaj do mnie.
czterdzieści. Do połowy było.
Zgłosiłem cię, więc przejebane będziesz miał.
No tak.
Ostatni twój mecz na tym koncie.
Wchodzi ten Dominiczka. Pierwsze co słyszy. <laughs> To mu gada jakiś pojebany gościu, że bana będzie miał.
Się pod kobietę podsywa. Chiny pewnie chce wyłudzić. A ja się nie nabrałem.
<laughs> Ja się nie nabrałem, kurwa.
I...
Ej, a czemu znowu jestem sam na? Chodź Dominiczka do mnie.
Idę.
O dobra.
No, nie dał.
Nie dam, nie dam.
Dobra, coś jest.
A wiesz, jak przyjdę ja, to kurwa Feniks też przyjdzie.
<laughs> To mnie przeproś.
Zostaję C, kurwa, samo, ja pierdolę.
Jak mnie przeprosi, to ci odpuszczę. Kto mnie zwyzywał o tu pojebanych?
Nie no, ty serio jesteś jakiś kurwa chory, chory psychiczny.
Ja napisałem na czacie. Zobacz sobie, no mam chorobę.
A nie, to już nie jest kurwa śmieszne, ty serio jesteś chory.
Co?
Serio jesteś chory.
No i co?
Nie wiem, kurwa, biją cię w tym domu, czy o chuj chodzi?
Nie biją.
Jakiś to kurwa p***e.
Co?
E, w tunelu. W tunelu jeden i jeden idzie heaven.
O k***a.
O, jeden heaven, jeden e, sewer.
Ultuj!
Okay. Jak się wycisza osobę?
O, nie wiem.
Dobra, już mam.
No k***a, zmutował mnie. <laughs> Przeloguj się na konto. <laughs> Przeloguj się na konto Stefana, a Stefan na twoje. Ty, to nie jest takie głupie w sumie.
Ostatni malowa.
Ty, zmieniamy te konta? Ja jestem na sztywnym marku.
Oho, koronami.
Dobra.
Dobra, to dawaj, Alt F cztery. Siema. Czego jestem w ogóle w meczu? Ktoś mi się na konto k***a włamał? Kto tutaj grał?
Nie wiem.
Ty, ja wchodzę na moje konto i jestem nagle w meczu. Osiem rund. Co jest do k***y? Ej, tu gadał ktoś na tym koncie?
Ej. No, gada, gada.
Ty, no to mi konto zajebali.
Nie wiem, czy ty żartujesz, czy nie, ale no.
No ale no kurwa chłopie, ja wchodzę, wracam właśnie ze szkoły, odpalam kompa, loguję się, jestem w meczu.
No, ktoś grał.
Co, nie p***ą coś?
No, że ten, że, że ktoś tam grał?
Ale chociaż jest e, na górze w tabeli, nie? To bądź szczęśliwy.
Czyli podopali bejta, zajebiście.
Nie, może jakiś mój ziomek był. Jaki on miał głos w ogóle?
Mm, trochę lekko, lekko bardziej piskliwy.
To nie wiem. No dziwny, ja paców nie podawałem w ogóle.
No nie wiem, do, dołączył i zaczął mnie wyzywać od lasek i tyle w sumie.
Dobra, chuj, gramy. O kurwa, dlaczego ten Feniks ma zero sześć? Ja p***le, kto to jest?
Bo to jest gówno.
Wrócił po ławku.
Nie wiem, ale... Nie, nie wiem, on jest chyba chory psychicznie, mówię ci.
<laughs>
Masz taka.
Ej, bo on coś kurwa, ty to jest jakiś debil, on mi się śmieje do mikrofonu.
No mówię, on jest chory psychicznie.
<laughs>
Weź go sobie wycisz po prostu i daj mu repa.
Kurwa, idiot.
Nie no, ja go nie będę mutował. Zobaczymy.
Ej, mogę koronami?
Co?
Bez poproszę. Bez, bez poproszę. Bulb. Glow.
A, co jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Glow.
Ja pierdolę.
Bez poproszę.
Zamknij mordę, Feniks. Kup się. Ty masz zero sześć na dueliście.
Feniks musi się odpalić. Daj mu chwilę.
Ja pierdolę. Niezły gościu. zero sześć jeszcze się kurwa śmieje do mnie. On w ogóle mówi coś innego?
Nie, jest chory psychicznie po prostu i za mną chodzi za chwilę.
Nie jestem chory
B, B, B.
B.
psychicznie.
<laughs>
Moje imię to Arkadiusz Kłosek, znaczy Marek. Nie jestem chory.
Jakby coś z tym kurwa Feniksem zrobił, a nie kurwa chodził.
Nie jestem chory. Nazywam się Marek Kłosek. Za takie mówienie będziesz miał Bena.
Ej, Feniks! Cię bili chochlą od zupy? Jak byłeś mały?
Nie mów do mnie. Ja mam zespół Delburga i Aspergera.
<laughs>
Weź poproś.
I da się tutaj dawać pochwały?
No, weź poproś.
Chłopie, to twoje miejsce nie jest tutaj w meczu, tylko k***a w psychiatryku.
Ja byłem w psychiatryku trzy razy.
No i k***a, o trzy razy za mało.
Serio. Ej, e, Deadlock, ja nie wiem, czy ty żartujesz, czy nie, o tym meczu. Jak ktoś ci na konto wszedł.
No ale co, no k***a, a jak i było niby inaczej? Chodzę, nagle jestem w meczu, no to chyba k***a tego nie odpaliłem.
No, niby nie.
Ja ci zhakowałem konto.
No to o co się rozchodzi?
Tak.
Synu.
Marek mówi, że mi konto zhakował. Wy słyszycie, co on w ogóle gada? Czy już go zmutowaliście?
Ja mam go wyciszonego.
Też go chyba wycisnął, to jakiś wariat.
Wyciszyłem... Wyciszyłem go po drugiej rundzie. Nie pikujcie, nie pikuj, nie pikuj, Clove.
Sami się zreportujcie.
Tam jest ściana, tam jest ściana.
Syny.
Ty, ja nagle...
Tutaj smoke jest.
Ja nagle na tej mister Neon się odpalę informatykiem.
Albo idzie y, garaż.
I, i do B, i do B. Ja takie.
Ej, k***a, przyszło mi na maila, że ktoś mi się na konto włamał.
I tak mnie...
Od Riotu dostałem maila normalnie teraz. Że była próba włamania.
Może Feniks. Może Feniks.
Ej, ej,
Jak Feniks, jak to jest jakiś upojony gościu.
ej, Deadlock, weź, weź oddaj temu ziomkowi konto, bo byśmy coś ugrali, nie?
Co?
Nie, nic, nic.
Ty za chwilę... <laughs> Za chwilę ja się odpalę <laughs> z tego konta tym głosem. Ty, mam pomysł. Wyjdę teraz z meczu. Wejdę jeszcze raz i k***a, informatyka odpalam i powiem:
Zobacz, syny.
To nie wiem, że k***a konto zhakowałem temu gościowi. Się k***a zdziwią. Trzy głosy na tym koncie. Czyli wyjdę. Teraz k***a jeszcze raz zagraj. Jeszcze raz się tam łączę.
Wy skurwysyny, na konto mu się włamałem, mówiłem, że jestem informatykiem. Mówiłem, że mam doświadczenia, wy się śmialiście ze mnie.
Oni już nie wiedzą, co się dzieje, kur...
Nie no, tak.
Wam też mogę konto zhakować, co? Myślicie, że ja nie mam możliwości? Mnie w NASA zatrudnią, jak będę już dusy.
Dawaj.
Mamy trupa. Nie uciekniecie! Bariera umieszczona.
Dobra, tam pajura, druga.
<laughs> Zamiana ról. <laughs>
Macie zhakowane płyty główne po tym meczu, ćmoki. Na kostki ramu będziecie bana mieli. Wy skurwysyny, bambetle, kabaniarze, pierdoleni gibzdyle.
No, tak
Będziecie mieli ban na dysk H D D.
Uciekłem z tego samego zakładu psychiatrycznego. Co nam zrobicie?
No czterysta widzów w ogóle mam, jakieś boty chyba przyszły. Albo rajd od Traszycy. Chociaż w sumie to jest równoznaczne z tym.